Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Together. Jest znowu Wojtek.
Jestem, dzień dobry.
I tańcuję, i tańcuję. I żeby nie było, czekajcie. Bo ostatnio ktoś miał problem. Jak się zamawia pampersy i jest 8 sztuk, to wiadomo, że muszę więcej kartonów zamówić, żeby było do 30, a nie jeden. I na tym zarabiamy. A nie, że ja wydaję pieniądze bezczelnie. Włączam sklep.
I tak wydajesz.
Otworzyłem. A, nie ustawiłem ich.
No, pięknie.
Pracownicy.
Pięknie, Tomeczku, pięknie. O Jezu, jakie mamy puste to drzewko.
Madzia ochrona, a ci na uzupełnianiu. Dobra. Co mamy?
Puste to drzewko.
No nie ma punktów, to nie ma drzewka.
No ja wiem.
A teraz nie pamiętam w co...
No i tak teraz zbieramy na ten automat.
No, w tamto miejsce, nie? To jest ten. Czyli potrzebujemy 7.
Na pewno 7?
Czego? Co zbyt drogie?
A tak, 7.
To jest zbyt drogie pieluchy premium. He?
Czemu tak?
No dobra, już tu przyszedłeś.
Czemu niby są za drogie? Ruchy premium. 24, 24 i 24 to 48.
No, a to 49,90.
Czyli 47,90. O. No. Typ mi przeszedł. Nie zmieniłem ceny.
I akurat na pieluchach się oburzyli, no.
No dobra. Zmieniłem.
Dobra, jeżeli nic nie zmieniłem, powinniśmy dalej grać na szóstce, siódemce.
<clears throat> Ja ostatnio w Zagą mieliśmy jednego klienta 800 coś w ogóle.
Nie pamiętam.
No.
Co tak nie za szybko na... No masz szczęście. A czemu oni tam... Aha, tam mogą wchodzić, dobra, nieważne. No to nam brakuje, a brakuje... Ja nawet nie wiem, czy nam są dwie kasy te, znaczy nasze potrzebne.
To się okaże, wiesz, bo czasami jest taki moment, gdzie nagle przyjdzie miliard tysięcy ludzi i jest zapieprz.
Chociaż tak nie wiem, jak ten sklep przebudować. Czy na razie nie możemy, ale... Chciałbym jakąś wizję sobie zrobić.
A to tego to ja już nie wiem.
Tylko że ten magazyn też już pęka w szwach. Powoli.
My już Zagą mamy wykupione tutaj dwie jeszcze w tamtą stronę chyba.
Okej.
I oni wtedy mają wejście...
To weźcie się tu odblokowuje, nie?
Tak, bo tutaj też jak wykupisz te dalsze części sklepu, to masz tutaj.
Tu. A, dobra, mam klientów.
Tu można jeszcze regały po środku postawić, nie?
A że no, tam jeszcze miejsce jest. 116,90, dziękuję.
Ty, nie ustawiliśmy promocji przez to wszystko.
A tamte promocje to...
Na sushi miało pójść to duże.
Trzeba zobaczyć, nie, najpierw co ja z Agą zrobiliśmy, znaczy zrobiliśmy, my jeszcze w ogóle nie daliśmy promocji ani razu, ale trzeba po prostu sprawdzić, jakiego produktu mamy najwięcej i ten produkt po prostu przecenić.
Przecież... Mhm. To nie lepiej ten, który jest tam niby najdroższy?
Jak wolisz.
O Boże, tego to wyniósł.
Ja sobie w ogóle wyciszyłem dźwięki tego podnoszenia, bo przecież można było nie dostać po prostu.
A to nie, ja mam włączone.
Ja mam wyciszone, bo u nas to jak czasami dwóch, trzech złodziei jest naraz, to jest tylko takie.
No okej. No u nas na jeszcze nie ma aż takiego zajobów jeszcze.
Jeszcze.
Dobra, na razie ładnie idzie. Tu potrzebny 7.
No najgorsze jest to, że musimy 90 tysięcy zbierać na maszynerię, nie?
No.
Ale no to jest game changer, to już... Potem już tylko wrzucasz na półki i potem nawet na nowe produkty, nie?
Jak tak mówisz?
My ostatnio na przykład kupiliśmy, ja wiem, 12 nowych produktów, bo jakby trzy kategorie kupiliśmy naraz.
Mhm. No.
To tylko, wiesz, szybko wyłożyliśmy, zmieniliśmy cenę i nie musieliśmy się bawić w ten durny pikacz.
No to jest fajne.
I tutaj też jak będziemy zmieniać, to tam trzeba ustawić na... Tam trzeba ustawić na ten... Na 199% za zaokrągleniem w dół.
No.
I to jest jakby to. Chociaż 200 też niby można, ale na wszelki wypadek mamy właśnie 199.
Okej, no jestem ciekaw, jak to będzie. Wtedy będziemy mogli się bardziej sklepem teraz zająć, nie? Potem.
My też niby mamy to kupione, a <laughs> sklep jak był, tak jest.
Okej.
Tylko dokupujemy nowe i dostawiamy półki ewentualnie.
No, ale przynajmniej go rozbudowywujecie, co nie? U nas już tak...
No tak, tak, bo u nas to tutaj, o już jakiś złodziej, bo u nas to tutaj też już za bardzo półek nie ma, ale i tak przez najbliższe 7 poziomów nic nowego nie kupimy.
No nie. Teraz zbieramy tylko na tamto. Następny złodziej.
Mhm.
Łapnie go?
Czekaj, a ile my mamy? Nie opłaciłeś rachunku.
O Jezus, no.
Ja już opłacę jakby co. Też możemy tylko 24 tysiące zgarnąć pożyczki.
No widzę. Faktura zapłacona.
No generalnie musimy mieć 70 tysięcy i wtedy można wziąć pożyczkę.
Yes, indeed.
Albo ogarniać bez pożyczki.
Albo? No zobaczymy, ile będzie brakować. Bo tam mówię, jak będzie jeden dzień po czwartku, no to już trudno, co nie?
Czy no my do czwartku to i tak się nie wyrobimy z tą kwotą.
Znaczy, no na pewno nie wyrobimy, ale to już wtedy jako tak bardzo nie przeszkadza nam to.
<coughs> O Jezu. Znaczy tutaj myślę, że i tak chyba nie będziemy teraz w ten czwartek zmieniać tych cen, tylko po prostu ewentualnie tak.
Nie, po prostu dalej. Ekologiczne pieluchy. Za drogie.
Znowu to jest za drogie? No pracę zmieńcie.
Ekologiczne pieluchy, no dobra. Kuźwa, panie. 14,99 to jest 28.
No to 15, 30, czyli 29,90 powinno być.
No jest za drogie.
No to ja nie wiem, jakim cudem jest za drogie dla niej. A ile jest podstawa?
29,80 za drogie. 14,99.
No to 14,99 to do 15, no to jest 30, tak?
No.
Ale że jest 99, to powinno być 29,98.
No to 99 było.
No to dlaczego 29,90 dla niej jest za drogo?
Nie wiem. Dałem 98 teraz. O Jezus, a mi ladę wypchali. Dobra. Karcioszka, 229, 10, dziękuję. O, papier.
Ja u nas ostatnio w ogóle była jakaś... Pierwszy raz miałem taką sytuację w tym markecie, że koleś mi wykupił chyba z 20 albo 30 soli.
No. Co ty gadasz?
Ja miałem 20 albo 30 soli na tym.
Może coś peklował?
Nie wiem, ale no sama sól. Samą sól kupił typ. Samą. Nic więcej tam nie było oprócz soli.
Okej. To tak jeszcze nie miałem.
No. Właśnie akurat to było u Agi chyba.
Tym bardziej, że sól chyba najmniej się sprzedaje, tak a propos.
Ja nie wiem, co się wtedy wydarzyło, ale w ogóle wtedy nam w ogóle zabrakło soli. Nie wiem, jak do tego doszło. No ale doszło.
I jak do tego doszło, nie wiem. Pięknie.
Gdzieś to możesz iść zamknąć kasę i pójść ten. Może coś zamówić, bo nie ma w sumie tutaj za dużego ruchu.
Ale chyba nam jeszcze nic tak tego a propos nie...
No ale wiesz, zawsze można już teraz zamówić, to potem na tamten dzień będzie
Sorty stawki
sumaryczny.
sumarycznej właśnie.
To różnie bywa. Czasem niby zamówisz, a wiesz, połowa dnia ty danego produktu nie masz.
Czy powiem ci, że mamy wszystkiego jeszcze powyżej 20?
No to jak jest, to powinno teoretycznie wystarczyć.
Przeciw... No dobra, to jest tylko mało, ale to nie. 25, 19. Nie, na razie jest okej, no bo do 30 mieliśmy wcześniej, co nie?
Mhm.
Więc...
25 tysięcy. Ja nie wiem, chyba mamy na tym... Poziom nam wleciał i jeden. To ja nie wiem, czy my czasami nie jesteśmy na tym, na poziomie pierwszym.
Nie, nie wydaje mi się.
Nie?
Dużo szybko leci ten poziom. Przecież my zaczynaliśmy, mieliśmy chyba 1/3, a już mamy 1/3 na kolejnym tym.
Albo ja to widzę inaczej. Kurde, nie mogę kliknąć.
Klientów też jest w miarę sporo, więc dużo kupują, także raczej nie.
Aj. Nie zobaczyłem na końcu lady. Co to jest? Coś pan kupił, ale nie wiem, co to jest.
<laughs> My ostatnio żeśmy się zastanawiali, co to jest takie płaskie pudełko, a to się okazało, że to jakieś tabletki chyba.
Aha. 170, 90. No ale w końcu do mnie do kasy przychodzą. O, następna.
Mówię, jak jest tyle klientów, to na pewno nie mamy pierwszego poziomu, także to się na pewno nie zresetowało. Musiał zostać chyba ten, który ustawiłeś poprzednio. Tylko ja nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że ty żeś poprzednio siódmy ustawił.
Mam gdzie? Nie mam pojęcia. Ważne, że nie dycha.
No, tu by mogłoby być problem.
282,28. Okej.
Kurna, to jakiegoś kurna grilla robi. 357?
Dobra, gdzieś się nam cena zmieniła.
Gdzie się cena zmieniła?
Nie wiem, po końcówkę miałem dziwną. A nie mamy promocji.
To ja nie wiem. Dlatego ja się już tej maszyny nie mogę doczekać, bo już wtedy na pewno nie będzie problemów.
Tu nic nie ma.
Nie no, Tomek, jeżeli już to się zmieniła na tych nowych produktach, na starych to na pewno nie.
No to nowe były tylko tu.
Na jaką miałeś końcówkę?
Chyba 28.
To nie wiem.
A czekaj, jakbyśmy mieli na drugiej półce przecież nowe tu. 30, 90. Tu jest 17,98.
Cena podstawowa jaka jest?
A nie wiem, nie mam czytnika. Nie wyrzuciłeś go tu? Nie.
Może się cena nie zmieniła.
Nie tam. Druga strona, złodziej idzie. 8,99.
Nie wiem, czemu tak się zrobiło.
Dobra, zrobimy 17,80.
Dobra, już się otwieram, bo tam widzę, że kolejka u ciebie.
Jezus, i tu zostaje ten jeden produkt na samym końcu, taki malutki, kurna, nie widzisz i <laughs> zastanawiasz się, co jest z tą kasą.
Tak, na samym końcu. No, czemu on nie chce płacić? Dobra, nikt nie narzeka. Dobra, pani, przestań już podnosić ile tego. Wojtek powiedział, że go irytuje i zaczął mnie irytować.
Dlatego ja to wyciszyłem, bo to bardzo denerwuje.
A tylko dźwięk podnoszenia?
Tylko to. Mhm.
Chyba też co zrobię. 250.
To jest, słuchaj, głośność dźwięku kasowania.
Opcja.
To ja mam na 0,2. Wtedy tak delikatnie to słyszysz, nie tak, wiesz. Albo na 0, albo na wyłączyć w ogóle.
Chyba na 2 dałem. Znaczy 0,2.
Zależy, tylko tamtego się nie da ogarnąć, nie? Bo tak to byłoby spoko. Ja w sumie lubię ten dźwięk kasowania, ale no... Jak złodziej jest, to jest paranoja jakaś, tragedia wręcz.
Dobra, pan gotóweczką, dziękuję.
No patrz!
Kurwa, Jezus, Wojtek! Jest, 61. Zapomniałem, że tak możesz zrobić. Co jest? 61, jakie 15? 30. Ale że... O Jezus! Nie robi się tak z zaskoczenia.
Jak to nie? Nienacka na Jacka najlepiej.
Dobra, zaraz się sklep zamknie. Coś ty zamówił?
Tam parę rzeczy zamówiłem.
Widzę. Po czemu ten... Co tu leci? No, halo, nie mogłem kliknąć artykułu. O, 313,50. Nara. Dobra, 32. Dziękuję, do widzenia. Czy już nic nie musimy zamawiać, jak zamówiłeś?
Nie, ja tak zamówiłem tego, co jest naprawdę mało, więc zaraz się dzień skończy, to będzie trzeba zobaczyć.
Boże, 393,90.
Czy to był chleb w opakowaniu z Minecrafta?
<laughs> Nie wiem.
10, 30. Pan to mnie? Dobra, myślałem, że złodziej.
Ale właśnie ostatnio też gadaliśmy z Agą propos tych pracowników, że dziwne jest to, że oni jakby nie priorytetują tych rzeczy, których jest najmniej na półkach, tylko oni po prostu noszą wszystko.
No. No. Wszystko po jednym artykule czasami.
Tak.
Znaczy czasami, często.
To by było właśnie fajne, gdyby nie było na zasadzie, wiecie, pojedynczo, tylko właśnie to, co jest najmniej, to oni do tego w pierwszej kolejności pędzą. No dobra, to już chyba tylko jeden typ został, więc już zobaczymy, gdzie pójdzie.
Dobra, dziękuję.
I oczywiście do twojej kasy, a nie do mojej.
Bo swoją zamknąłem.
Ja wiem, dobra, to idź zamawiaj te.
Dobra, robimy znowu do 30 czy do 20?
Jak chcesz. Znaczy nie, no do 30, no gdzie poniżej to raczej nie.
To. Ziemniaków dwa razy, to jest 25, a to jest tylko 40. No dobra. O dobra, już było. Napoje. Dobra, 20, nie, to już nie. O, bo dobra, nie, bo to schodzi. Dwa papiery, szampony jedno. O, jedno za dużo. 24. Dobra, co my mamy z naparów?
Tylko pamiętaj, Tomek, żeby już zamawiać, żeby oni nosili, nie?
Tak. <laughs> Powiedział i klikłem.
No, bo to...
Nie, w aptece już kupiłem, dobra.
No i ładnie. Dwa poziomy nam wpadły.
Opieka nad dziećmi. To tym razem tylko po dwa razy pampersy. Coś mi lata. Co to jest? Półkę stawiasz?
Nie. Nie, nie ma tam przy tobie.
To jakby starasz półki mi nad głową lata.
No gdzie? Przecież tu się nie da postawić półki.
Ty deklu drabinę żeś na mnie postawił.
Dobra.
Napad!
No Jezu, no, całym kartą bym rozbił rzeczy.
<laughs> Pewno.
O Jezu, kota nie głaskałem.
Tam jest nawet w statystykach pogłaszcz kota.
Tak, dlatego głaszczę.
Jezus, ile rzeczy.
Duży sklep. Dobra, nie leć tak daleko, przecież to... No dobra, tutaj rzucasz, dobra, to ja polecę, o. No halo. Dobra, mam to. No co? Jakoś mam problem dzisiaj z klikaniem w półkę. Tutaj mi brakuje takiej opcji, że to, nie wiem, jakiś tir podjeżdża i tak z tira wypakowujemy, a nie z tej ulicy ściągamy.
Nie wiem, może wiesz, dodadzą coś w późniejszych aktualizacjach.
Jezus, to się przechodzić nie da.
No po co przechodzisz? Te pudełka tylko bierzesz.
Wiem, tylko muszę podejść tam trochę. Bo nie zawsze mi chyta. O. Jeszcze uciekłem bez. Dobra.
Tam jest jeszcze miejsce w magazynie?
Tak, mamy. Spokojnie, są jeszcze 3 regały, 4 wolne. Mam? Mam.
<clears throat>
Nie, tu akurat w magazynie jeszcze mamy dużo miejsca.
Ja tutaj dokupiłem te 4 półki tu na środku, nie?
Tak, widziałem, no.
Dobra, ja jeszcze sprawdzę po tobie, czy wszystko jest.
Dobrze.
My z Agą też mamy taki deal, że jedna osoba zamawia, a potem druga patrzy jeszcze raz, bo czasem coś się pominie.
A może tak być. Dobra, wszystko ułożone. To jest 7 punktów.
Nie, dobra, jest wszystko.
Dobrze. To. Dobra, to ja zamykam sklep.
Mhm.
Dzień 30. Zbyt drogie produkty, no to wiemy. Ilość... O, kradzież, nawet nie widziałem, że była jedna.
Wiesz co, tutaj niestety to już jest chyba trochę ten moment, w którym powinniśmy mieć dwóch na ochronie.
Dwóch. Czekaj, utracone pieniądze z powodu kradzieży.
Ale
4,40, okej.
nie jest i tak źle.
Dokładnie. Po zamówieniu towarów mamy jeszcze 25 tysięcy. Super. A już ich przedstawiłeś. Jezu, jak ty szybki.
Mhm.
Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. Był ze mną Wojtek.
Byłem.
I byłem też ja. Widzę następnego razu. Pa, pa!
Pa, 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 pa.